Witajcie, z tej strony LEGOmanka i witam Was w kolejnym odcinku z serii Sprawdźmy To. Dzisiaj znowu pod lupę bierzemy sobie wydanie specjalne magazynu Lego Ninjago. Jest to magazyn w formie X X L, a co za tym idzie, dostajemy piękny polybag Lloyda z składem. Oczywiście jestem fanem serii Ninjago, więc nie mógł mnie ten magazyn ominąć, a kosztuje on dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Czy to dużo, czy mało, musicie się tak naprawdę sami przekonać. Od tego, czy może byście, bo nie wiem, słyszałam, że w takich sklepach jak Tesco na przykład y, można łatwo dostać takie polybagi, czy w Carrefourach czasami też. Pamiętam, że ostatnio trafiłam na polybagi z serii y, Lego Friends, no a ja tak niezbyt się skupiam na tej serii, więc no, jak wiecie, to nie były dla mnie i wtedy chyba były właśnie po czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc to zależy, jak traficie. No i no, szybko ten magazyn przeleciał, jak widzicie. Niestety w odróżnieniu od Lego City tutaj nie dostajemy zapowiedzi jakiegoś kolejnego magazynu X X L, a szkoda, bo fajnie można by było dodać do kolekcji na przykład tytanicznego mecha w formie polybaga. No i tutaj mamy reklamy magazynu Lego Ninjago i Lego Star Wars. Jeśli chodzi o plakaty, których tym razem też nie pokazałam, no to dostaliśmy takie. E, przygotuj się na wyspę, tutaj jak widzicie drużyna ninja w strojach dżunglowych kontra tutaj wyspiarze właśnie. I drugi plakat, no to kłopoty w raju, czyli tutaj zaprezentowanie dwóch większych zestawików, czyli tutaj obrony chyba dżungli, tak się nazywał ten zestaw? Nie, obrona wioski może, nie wiem. No i tutaj ten dżunglowy smok, na którego poluję od jakiegoś czasu. Także może już bez zbędnego przedłużania przejdźmy do Lloyda i jego kłada. I tak prezentuje się złożony polybag. Zaczniemy sobie oczywiście od minifigurki Lloyda z sezonu dżunglowego. Ogólnie jeśli chodzi o prezencję samej minifigurki, to wygląda ok, podoba mi się taki klimat właśnie dżunglowy, tutaj taki bardziej <laughs> egzotyczny bym powiedziała, muszę przyznać, pasuje do mojego awatara bardzo. Jeśli chodzi o twarzyczkę, to natomiast dostajemy z jednej strony takiego, można powiedzieć, niepocieszonego Lloyda, natomiast z drugiej typowo taki już poddenerwowany, żeby brzydko tego nie powiedzieć. E, co mi się nie podoba w tej minifigurce, no to szczerze mówiąc te pręgi tutaj, e, na twarzy. Rozumiem, że to mają być takie, wiecie, symbole bojo-, bojowe czy jakieś inne takie pierdoły, no ale uważam, że nie są one do końca potrzebne. Jeśli chodzi o sam łazik, no to konstrukcja poprawna, no i <laughs> tyle mogę powiedzieć. Na pewno jest to lepszy łazik niż ten, który dostajemy w zestawie za siedemdziesiąt złotych jako Battle Pack z serii Marvel. E, tam jeśli chodzi o ten łazik oczywiście Spidermana. No ale tak poza tym, no to Czy można to nazwać jakimś mega interesującym zestawem? Nie. Jeśli natomiast chodzi o cenę dziewiętnastu złotych z magazynem, no to już można prędzej się skusić na to. No ale co wy sądzicie o tym zestawie, e, oraz magazynie X X L? Podoba wam się? Chcielibyście zobaczyć więcej polybagów z serii LEGO Ninjago? Piszcie w komentarzach, a ja się na razie z wami żegnam. Trzymajcie się, no i cześć!